Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj pokażę wam, jak mieć więcej FPS-ów w Minecrafcie. Teraz wyświetlają się wam FPS-y przed optymalizacją i po optymalizacji. Jeżeli pod tym odcinkiem wbijemy 200 łapek, to zrobię kolejną część. Zapraszam również na Discorda, do którego link macie w opisie. A my bez zbędnego przedłużania lecimy z odcinkiem. Tak więc pierwszą rzeczą, jaką powinniście zrobić, to zainstalować jakiegoś dobrego klienta. I takimi najpopularniejszymi klientami są Badlion Client, Lunar Client, czy nawet Blazingpack. Z tego co wiem, to Blazingpack jest na czarnej liście Hypixela, dlatego jeśli chcielibyście grać na Hypixelu, to nie polecam używać tam Blazing Packa. Jeśli chcecie, możecie również użyć PvP Launch, Hyperium Klienta, Pixel Klienta, Cosmic Klienta, czy nawet Labymoda. Ja w dzisiejszym odcinku będę używał Badlion Klienta, gdyż na nim uzyskuję najwięcej FPS-ów. I aby pobrać Badlion Klienta, klikacie sobie tutaj lewym przyciskiem, następnie klikacie pobieranie na Windowsa, teraz wam się tutaj za chwilę powinno pobrać. I gdy już Badlion wam się pobierze, klikacie na niego lewym przyciskiem, następnie klikacie tak, następnie wybieracie zgadzam się, zainstaluj. Teraz musicie chwilę poczekać. Następnie klikacie zakończ, klikacie teraz tak i uruchamia wam się Badlion Client. Z góry powiem, że instalacja każdego klienta wygląda praktycznie tak samo, lecz jeśli będziecie mieli jakiś problem, to zawsze możecie napisać do mnie na Discordzie lub zadać mi pytanie w komentarzach. Kolejną rzeczą, o której powinniście pamiętać, to przydzielenie większej ilości RAMu do waszego Minecrafta. I aby to zrobić, wystarczy, że wejdziecie w ustawienia launchera i w każdym launcherze wygląda to bardzo podobnie, dlatego myślę, że nie będziecie mieli problemu, aby je znaleźć. I gdy już znajdziecie ustawienia do przydzielania RAMu, to sobie w nie wchodzicie. I ja polecam przydzielić sobie około 1/3 lub 1/4 RAMu, gdyż wtedy Minecraft działa najstabilniej. Jak widzicie, ja mam tutaj taki suwak do przydzielania ilości pamięci. I na przykład jeżeli macie 16 giga, to polecam sobie ustawić na około 4 GB. A jeżeli na przykład korzystacie z Blazing Packa, LabyModa czy jakiegoś Forge'a, wchodzicie sobie w instalację, następnie edytuj, klikacie więcej opcji, klikacie Ctrl A, następnie wklejacie takie coś, co będziecie mieli w opisie. I tutaj w miejsce tych liczb wpisujecie ilość waszej pamięci RAM, jaką chcecie przydzielić. I z racji, że ja mam 32 GB, to przydzieliłem sobie po 8 GB. A jeżeli macie 16 GB w waszej pamięci, to wpisujecie sobie tutaj 4 i tutaj również wpisujecie 4. Kolejną rzeczą, jaką powinniście zrobić, to wejść w ustawienia, następnie granie i tutaj sobie to wszystko wyłączacie, następnie przechodzicie do ujęcia i tutaj również sobie wszystko wyłączacie, następnie przechodzicie do tryb gry i tutaj w większości przypadków polecałbym go włączyć, lecz czasami ten tryb gry tylko odejmuje FPS-y, dlatego to byście musieli sprawdzić indywidualnie, gdyż to niestety nie działa w każdym przypadku. Tak więc, gdy już zdecydowaliście się, czy włączacie tryb gry, czy zostawiacie wyłączony, przechodzicie do tyłu, wybieracie prywatność, następnie zjeżdżacie na dół, klikacie aplikacje w tle i tutaj wszystko wyłączacie, żeby te wszystkie aplikacje po prostu wam nie chodziły w tle i nie zabierały dodatkowych FPS-ów. Kolejną rzeczą, jaką powinniście zrobić, to wejść w panel sterowania, następnie w opcję zasilania. I teraz tutaj powinniście wybrać wysoka wydajność, zwiększa wydajność, ale może zwiększyć zużycie energii. I to polega na tym, że po prostu wasz komputer zużywa więcej prądu, ale przez to jest bardziej wydajniejszy. Aby zwiększyć FPS-y, również polecam wejść w procent temp procent, następnie klikacie Enter, zaznaczacie sobie tutaj wszystko Ctrl A i następnie klikacie Delete. Jeżeli nie możecie czegoś usunąć, to klikacie pomiń, gdyż są to najprawdopodobniej jakieś ważne pliki, ale oprócz tych ważnych plików to usuwa wam po prostu takie niepotrzebne pliki, które tylko zaśmiecają wam wasz dysk, co jak wiemy wpływa na ilość FPS-ów. Kolejną rzeczą, jaką powinniście zrobić, to pobrać tą aplikację, do której link będziecie mieli w opisie. I ta aplikacja działa w taki sposób, że wyłącza ograniczenie procesora przez waszego Windowsa. I aby wyłączyć ograniczenia waszego procesora, wchodzicie sobie tutaj, następnie wybieracie wysoka wydajność, klikacie uaktywnij, następnie zastosuj, klikacie OK i dzięki temu wasz system Windows nie będzie wam ograniczał procesora. Kolejną rzeczą, którą możecie zrobić, jeśli macie kartę od Nvidia, to klikacie sobie na pulpit prawym przyciskiem, następnie wybieracie panel sterowania Nvidia i teraz wam się otwiera taki panel od Nvidia i wchodzicie sobie w ustawienia 3D, wreguluj ustawienie obrazu i tutaj wybieracie sobie stosuj preferencje użytkownika i tutaj zaznaczacie sobie podkreślając wydajność, następnie klikacie zastosuj, potem wchodzicie sobie zarządzanie ustawieniami 3D i jak chcecie, możecie sobie skopiować wszystkie moje ustawienia.
Ok, tak więc jak widzicie, znajdujemy się teraz w Minecrafcie. I teraz pokażę wam, jak ustawić Minecrafta, aby uzyskać najlepszą wydajność. Tak więc na początek standardowo wchodzimy sobie w Options, następnie w Video Settings. Tutaj grafik ustawiacie sobie na Fast, tutaj Smooth Lighting Off, Smooth Lighting Level Off, Guild to możecie ustawić sobie jakie chcecie, ja sobie zostawię na Normal. Brightness ustawiacie sobie na Bright, Dynamic Lights ustawiacie na Off, Shaders to tego najlepiej w ogóle nie ustawiać, jeżeli chcecie mieć dużo FPS-ów. Chmury sobie tutaj wyłączacie, drzewa zostawiacie na Fast, Sky dajecie na Off, Sun and Moon dajecie na Off, Fog dajecie na Off, Translucent Block Fast, Dropped Items Fast, Vignette Fast, Swamp Color Off, Cloud Height Off, Rain and Snow Off. I jeżeli chcecie mieć customowe niebo, to zostawiacie sobie tutaj Stars na On, Show Caves tutaj też możecie sobie dać On, Fog Start dajecie na 0,2, Held Item Tooltips to sobie zostawiacie na On, Entity Shadows dajecie sobie Off, Alternative Blocks dajecie Off, Smooth Biomes również dajecie na Off, następnie klikacie Done, wchodzicie sobie w Animations, tutaj od razu sobie możecie dać All Off, następnie klikacie Done. Jeżeli macie naprawdę bardzo mało FPS, to ustawiacie sobie render distance na najmniejszy, czyli na 2. FPS-y dajecie sobie tutaj maksimum, View Bobbing dajecie off, Use VBOS dajecie on, Alternative Blocks dajecie off, Dynamic FOV to tutaj możecie dać on albo off, to już zależy od was. Następnie wchodzicie sobie w Quality, Minimap Levels to też jakoś bardzo nie wpływa na FPS-y, Isotropic Filtering dajecie na off, Clear Water dajecie tutaj Better Frames, Better Grass dajecie off, Custom Fonts dajecie off, Connected Textures dajecie off. Jeżeli chcecie mieć takie ładne customowe niebo, zostawiacie sobie tutaj na on. A jeżeli macie naprawdę bardzo mało FPS-ów i zależy wam na każdym dodatkowym FPS-ie, to sobie tutaj zostawiacie na off. Custom Entity Models dajecie sobie off, Emissive Textures tutaj sobie dajecie na on, Minimap Type dajecie nie nearest, Anti-aliasing dajecie na off, Random Entities dajecie off, Better Snow dajecie off, Custom Colors dajecie off, Neutral Textures dajecie off, Custom Items dajecie sobie na off, Custom GUIs również dajecie sobie na off. Następnie klikacie Done, wybieracie sobie Performance, Smooth FPS tutaj dajecie na off, Fast Render dajecie on, Chunk Updates dajecie sobie na 1, Render Regions dajecie sobie na on, Smart Animations również dajecie sobie na on, Smooth World również dajecie na on, Fast Math dajecie na on, Dynamic Updates dajecie na off, I Lazy Chunk Loading również dajecie na on. Następnie klikacie Done, wybieracie sobie tutaj Other. Jeżeli chcecie, aby wam się wyświetlało, czy nie macie jakichś lagów, dajecie sobie lagometer on, ale jeżeli nie chcecie, to dajecie sobie na off. Weather tutaj możecie dać również na off. Full screen tutaj dajecie na on. 3D anal dajecie na off. Screenshot size tutaj możecie sobie zmienić, ja sobie na przykład zostawiam na default. Debug profile dajecie off. Advanced tooltips możecie dać na off. Time tutaj sobie zostawiacie na default. Autosave to już zależy od was. Show GL errors możecie sobie zostawić na on. Następnie klikacie Done. I tak naprawdę wasze ustawienia w Minecrafcie są już gotowe. Ok, tak więc to już było na tyle. Jeśli wbijecie pod tym odcinkiem 200 łapek, to robię kolejną część. A ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.